O!
Ale fajne uczucie.
O, bardzo fajne. Bardzo dobre ćwiczenie.
Ale czy tylko taki jak ja pana dotykam, a bezdotykowo? Może spróbujemy. Spróbujemy teraz.
Już mi się wywróciło.
Aha. Niech pan siądzie, niech pan siądzie. Spróbujemy teraz bezdotykowo.
Ale jedzie.
Wow. Świetne to.
To wygląda bardzo groźnie i niebezpiecznie, jakby pan miał jakiś atak i ludzie się mogą tego wystraszyć.
Nie ma się czego bać.
Dobra, wystarczy, panie Marcinie. No. Może pan teraz powie w takim układzie y, internautom, y, co pan o tym sądzi?
Na pewno jakieś niezwykłe doświadczenie, to jest odczucie takie, jakby ciało zachowywało, zachowywało się samo w sobie, bez kontroli umysłu. Nie można nad tym panować. Mózg nie ma w ogóle nic do gadania w tej kwestii.
Ja, ja rozumiem, ale nie jest to, bo wie pan, bo się spotkałem z takimi komentarzami, że tam internauci komentują, że to jest samo zło, że, że to jest szarlataneria i tak dalej.
Jakby ciało samo robi. Nie.
Jest to dla mnie przykre osobiście, powiem szczerze, dlatego że mm, uważam, że to, co ja czynię dla ludzi, jest samym dobrem, ponieważ ja nikomu nie pozwalam rezygnować z pomocy medycyny oficjalnej, e, i każę korzystać, a to, co robię, traktuję jako uzupełnienie tylko, jako wspomaganie do organizmu, jako pobudzenie jego ukrytych potencjałów jego umysłu i pobudzenie jego mechanizmów samouzdrawiania i samoregeneracji. I, i taka jest idea mojego działania, a absolutnie nie jest to idea, żeby kogoś uzależnić od siebie, czy żeby, czy żeby spowodować w nim jakieś szkodliwe y, efekty oddziaływania.
Bynajmniej odczucia mam bardzo pozytywne, nic negatywnego w tym nie widzę.
No to świetnie. To może to w takim układzie byśmy y, upublicznili, jeśli pan wyrazi zgodę i, i poprosimy internautów o komentarze. Dziękuję bardzo.